Jeżeli chodzi o projekt Etnoambasador, to był on oparty na trzech filarach. Były to filary kultury materialnej, kultury muzycznej oraz kultury kulinarnej, ponieważ nasz gościniec litewski jest w pewnym sensie w Polsce zapomniany. Uczestnicy, którzy brali udział w projekcie, byli spoza województwa podlaskiego, ponieważ taka jest także idea projektu Etnoambasador, by osoby z różnych regionów Polski mogły na bazie Podlasia uczyć się, że wielokulturowość, powszechna tolerancja i akceptacja tak naprawdę na Podlasiu były powszechne, zanim to było jeszcze modne, jak we współczesnej Europie. To na Podlasiu mamy słynny tygiel kulturowy, gdzie mieszkali obok siebie Żydzi, polscy Tatarzy, prawosławni, protestanci, oczywiście także katolicy. Więc Podlaskie jest tym regionem, który może być regionem edukacyjnym w kontekście kulturowym i społecznym dla innych regionów, nie tylko Polski, ale także i w skali całej Europy. Jednym z głównych elementów był koncert między Wschodem a Zachodem, który odbył się w Cegłowie w powiecie mińskim. Jak też właśnie podkreśliłem, jest to bardzo istotne, by historyczne Podlasie pokazywać zgodnie z mapą historyczną. Zatem nie jest to tylko województwo podlaskie, jeżeli chodzi o region administracyjny, jest to także północna część województwa lubelskiego oraz wschodnia część województwa mazowieckiego. Zatem w Cegłowie wybrzmiały pieśni, pieśni związane z Kościołem prawosławnym, pieśni z tradycją prawosławnych Rusinów, Litwinów i Polaków. Były to pieśni w języku greckim, w jakim pierwotnie także je wykonywano na terenie naszego kraju. Były to pieśni w języku starosłowiańskim, a także pieśni, które później powstały w języku polskim. Drugim istotnym elementem projektu był kulinarny paszport Podlasia. Jest to bardzo ciekawa inicjatywa, którą rozpoczęliśmy jeszcze wcześniej z własnych środków. Bardzo często realizowaliśmy ją wspólnie z kucharzami z Podlasia, a później rozszerzaliśmy to także na inne regiony. Udało nam się nawet dotrzeć z polską kuchnią do Grecji i w drugą stronę z grecką kuchnią do Polski, ponieważ chcemy czerpać z tego bogactwa kulturalnego. Wiemy także, że jak też z polskiej literatury, że wspólne spożywanie posiłków, wspólne zasiadanie do stołu było też bardzo istotnym elementem kulturowotwórczym oraz miało za zadanie integrację społeczną i wyrażanie emocji ogółu wspólnoty. Zatem kulinarny paszport Podlasia to były warsztaty z kuchni tatarskiej, to były warsztaty z kuchni żydowskiej oraz wspólne gotowanie w Jakubowie, w gminie Jakubów w powiecie mińskim, gdzie gotowaliśmy zupę soliankę, która jest właśnie taką zupą stykową, styku kultur między Polską a Rusią.
Koncert Gdzie słyszysz śpiew był pięknym koncertem, który także pokazywał bogactwo polskiego prawosławia. Był poprzedzony warsztatami muzyki cerkiewnej. Co bardzo ciekawe, w tych warsztatach biorą udział ludzie z całej Polski, a także przyjeżdżają z zagranicy, ponieważ śpiew prawosławny, ostatnio szczególnie nawet śpiew bizantyjski, kantyk supraski, są właśnie coraz bardziej, można powiedzieć, modne w sferze kultury, szczególnie wśród osób zajmujących się folklorem czy kulturą ludową. Zatem można powiedzieć śmiało, że śpiew prawosławny przeżywa obecnie swój renesans. Czy będą kolejne edycje? Jeżeli chodzi o ten program, tak naprawdę zauważyliśmy jego spójność, kompatybilność z wieloma innymi programami, nie tylko naszej fundacji, ale także innych organizacji pozarządowych, z którymi współpracujemy. Albo wiemy, że robią bardzo podobne programy, nie tylko w województwie podlaskim, ale także i w województwie lubelskim, opolskim czy w kujawsko-pomorskim. I oczywiście te wszystkie nasze kontakty, które udało nam się stworzyć na bazie tychże województw, jakże odległych od naszego Podlasia, powstały dzięki poprzednim projektom, które realizowaliśmy także ze środków Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu. Dla nas jest to bardzo istotna pomoc, ponieważ mamy tego świadomość, że nawet wśród lokalnych działaczy, osób niezwykle aktywnych, niewielu z nich tak naprawdę, powiedzmy, ma pretekst, żeby przyjechać, powiedzmy, ze Szczecina na Podlasie albo pojechać z Podlasia na Dolny Śląsk. Dzięki takim projektom mamy tę motywację, mamy ciekawy, zbudowany program, gdzie możemy wymienić swoje doświadczenia i poznać naprawdę mnóstwo ciekawych osób, które są dla nas inspiracją, a my także jesteśmy inspiracją dla nich. Uważamy, że projekt Etnoambasador, lekko przebudowany, także biorąc pod uwagę warunki epidemiczne, jak się spodziewamy, zbyt szybko nie uda nam się wyjść z obostrzeń epidemicznych, zatem zmodyfikowany, przebudowany projekt Etnoambasadora także będziemy chcieli kontynuować. Mamy także nadzieję, że dzięki wsparciu Ministerstwa Kultury oraz innych podmiotów widzimy tego dobre efekty, widzimy także, że nasi partnerzy już czerpiąc z naszych doświadczeń, robią podobne inicjatywy w swoich regionach. Zatem jeżeli chodzi o Podlasie, warto tu być, warto tu przyjechać i warto zaczerpnąć z tego starego dziedzictwa wielokulturowego. Zapraszamy.